Uroczyste spotkanie w Urzędzie Miejskim, które przygotowała i prowadziła Maria Janowicz, kierownik placówki terenowej P C K w Wolsztynie, było okazją do wręczenia odznaczeń i wymiany poglądów związanych z aktualną sytuacją krwiodawstwa. W prawie rodzinnej atmosferze nadano odznaczenia zasłużonego honorowego dawcy krwi. Odznaczenie pierwszego stopnia można otrzymać po oddaniu osiemnastu litrów krwi. Wręczono je Zygmuntowi Łukaszewskiemu, Janowi Pawelskiemu i Kazimierzowi Rosińskiemu, zamieszkałym w Wolsztynie. Odznaczenia drugiego stopnia, oddanych dwanaście litrów krwi, otrzymali Marek Naglik, Wolsztyn, Roman Gruszczyński, również Wolsztyn, Zygmunt Łukaszewski, Wolsztyn, Wojciech Sitkowski, Wolsztyn, Stanisław Wierzbiński, Perkowo, Leszek Bałta, Tłoki oraz Tadeusz Sikuciński, Stefanowo. Po oddaniu sześciu litrów krwi zasłużonym honorowym dawcą zostali Arleta Kaczmarek, Stanisław Wierzbiński, Zygmunt Michalski, Leszek Curzydło, Marian Bączyk, Piotr Chylak, Wojciech Sitkowski oraz Zenon Czub. Tą miłą uroczystość zaszczycili również swoją obecnością zaproszeni goście. Byli wśród nich między innymi burmistrz i sekretarz miasta, Bogusława Pelińska-Fediuk z Polskiego Czerwonego Krzyża w Zielonej Górze, Maria Koziołek, pełniąca funkcję wiceprezesa Zarządu Rejonowego P C K w Wolsztyn, Halina Wiatr, członek zarządu, Mieczysław Pilipczak, lekarz punktu krwiodawstwa oraz Bernard Słowiński, przewodniczący Rejonowej Rady Honorowych Dawców Krwi w Wolsztynie.